Krzysztof Jaworski w mowie od zaplecza, od zaplecza Krzysztof Jaworski.
Część z Was pewnie wie, że jestem trenerem koszykówki, dlatego chciałem Wam dzisiaj przedstawić troszeczkę, jak wygląda warsztat trenerski od zaplecza, od tej strony, gdzie ci ludzie niezwiązani z koszykówką jak gdyby nie mają dostępu. Jest wielu trenerów, są ci, którzy wygrywają sto piętnaście do zera, po czym zostają zwolnieni za zniewagę przeciwnika. Są ci, którzy mają wpływ na historię, wystawiając w pierwszym składzie samych czarnych zawodników w czasach rasizmu, zdobywając przy tym Mistrzostwo Stanów Zjednoczonych. Ale nie o nich dzisiaj będziemy mówić. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić dwie osobistości, równie ważne. Pierwsza to człowiek, który ma rekord N B A, zdobył jedenaście tytułów, będąc trenerem i stosuje dosyć niekonwencjonalne techniki. Przede wszystkim pożycza książki swoim zawodnikom po to, aby kształtować w ten sposób ich charakter, aby ich uczyć, aby rozwiązywali swoje problemy i zdobywali wiedzę. Wychodzi mu to doskonale. Drugą rzeczą, jaką stosuje, to medytacja. Młodzi zawodnicy, kiedy przychodzą do niego po raz pierwszy, stosuje medytację. Często kątem oka spoglądają, czy nie są oszukiwani i czy nikt się z nich nie śmieje. Kolejną rzeczą, może troszeczkę bardziej dziwną, będzie to, że podczas jeszcze przed meczem wchodzi do szatni jako pierwszy, jeszcze przed zawodnikami. Na każdej z szafek wiesza takie artefakty z Indii i chodzi z ka-, z kadzidełkiem dookoła szatni. Po to, aby odstraszyć złe duchy i przywołać te dobre. To robi bezpośrednio przed meczem. Ale rzecz niesamowita dzieje się dopiero w trakcie meczu, kiedy to w finałach N B A siedzi sobie spokojnie, od czasu do czasu ziewając, przegrywa w finałach N B A dziesięcioma punktami i popija sobie herbatę. Ale żeby pokazać wszystkim, że przegrana to nie jest koniec świata, wyciąga obcinacz do paznokci i obcina sobie paznokcie pod koniec meczu. Co się później okazuje, jakimś cudem zdobywa to mistrzostwo w niewyjaśniony sposób.
To pierwsza osobistość, jaką chciałem Wam dzisiaj przedstawić. Druga, drugi trener jest nieco inny. Aczkolwiek również miał znaczny wpływ na tą dyscyplinę i myślę na historię, w pewien sposób na losy, historię świata. Jest to trener, który zdobył dziesięć tytułów Ligi Uniwersyteckiej i pracował na Uniwersytecie Kalifornijskim. Pracował z młodzieżą. Zdobył siedem tytułów pod rząd i dziesięć tytułów w ciągu dwunastu lat. Miał cztery sezony bez ani jednej porażki. Trener ten przekazuje swoją wiedzę przede wszystkim poprzez wiersze, które sam pisze. Wiersze, które pisze o rodzinie i o swojej drużynie. W ten sposób przekazuje wiedzę swoim zawodnikom. Wychodzi mu to doskonale. Kolejną rzeczą, na której ma trochę bzika, jest to, że każdy nowy zawodnik, który przychodzi, musi mieć porządnie założone skarpetki i dobrze zawiązane buty. Dosłownie. Każdy podczas meczów wyjazdowych musi wyglądać schludnie, być dobrze uczesanym. Jeśli ktoś nie, nie stawia się tak na wyjazd, trener bez skrupułów wypycha go z autobusu i mówi, że może iść prosto do domu. To jest człowiek z zasadami, bo kiedy przychodzi na trening, nie musi czasami używać gwizdka. Zawodnicy sami wiedzą, co mają robić. Jeśli na przykład spóźnisz się minutę na trening, możesz być pewien, że już nie musisz tam przychodzić. Oto dwie osobistości, dwóch trenerów, którzy niewątpliwie wpłynęli na losy świata, na dyscyplinę, jaką jest koszykówka. Czy wiecie może, o kim mowa? Czy znacie te osoby? Kto z was zna? Ręka do góry. Tylko Jerzy, no tak się domyślałem. Pierwszą osobą, pierwszym trenerem i osobą, o której mówiłem, to jest John Wooden. Przepraszam, Phil Jackson. To jest człowiek, to jest człowiek, który wykreował taką gwiazdę, jaką jest Michael Jordan.
To ja znam drugiego.
Myślę, że każdy, nawet niezwiązany z koszykówką, doskonale zdaje sobie sprawę, kto jest Michael Jordan. Drugą osobą, o której mówiłem, to jest Phil Jackson. John Wooden. John Wooden. Człowiek, który również miał jakiś swój wkład w losy świata, ponieważ przeciwstawiał się rasizmowi. Hmm. Jakim cudem udało im się osiągnąć taki sukces?
Nie jestem w stanie jednoznacznie na to pytanie odpowiedzieć, ale myślę, że w doskonały sposób przekazał to Muhammad Ali, znany bokser, mówiąc, że wszystko zaczyna się i kończy na sali treningowej. Na długo przed tym, zanim zatańczymy w świetle reflektorów.